Ramy czasowe, pięciominutowe, to ja w błyskawicznym skrócie przejdę od spraw znanych, na które nie warto moim zdaniem poświęcać specjalnej uwagi, do spraw, na które chciałem zwrócić uwagę. Na ile one są ważne, to Państwo ocenicie. Moim zdaniem mają już wpływ na pewne ograniczanie wolności słowa w Polsce, a paradoksalnie wynikają, no z czego wynikają, nie będę uprzedzał, to, to, to zaraz postaram się może nie tyle Państwa do tego przekonać, ile zwrócić uwagę na pewne zjawiska. Otóż e, ograniczanie wolności słowa w Polsce ma swoje źródła polityczne, partyjne, e, państwowe, ekonomiczne, ogólnie znane. E, wyraża się to w różny sposób przez te dwadzieścia lat się wyrażało i o tym nie chcę mówić, bo to jest dobrze opisane. Ale chciałem też zwrócić uwagę, że, że wolne że wolne słowo... O, idzie pan prezes Kaczyński, to może poczekam na, na niego. Witamy. E, właśnie, właśnie powiedziałem, panie prezesie, że zjawia się pan samą porę, bo zaczynamy mówić o wolności słowa, więc e, i, e, i o zagrożeniach dla wolności słowa. Mianowicie e, obserwuję teraz po prawej stronie e, sceny medialnej, czyli po tej stronie, która e, próbuje, e, walczy o, o lepszą, dobrą Polskę, która próbuje myśleć w kategoriach racji stanu, która próbuje walczyć o wolność mediów. Widzę po tej stronie pewne zjawiska, które wolność mediów i wolność słowa zaczynają paradoksalnie ograniczać. Mianowicie są to moim zdaniem następujące zjawiska. Po pierwsze, sytuacja skądinąd zrozumiała pewnej walki, zaciętości walki o kształt przyszłej Polski. Ale to trochę powoduje, że niektóre media e, czują, że nie powinny e, wypowiadać swoich poglądów do końca na temat strony, której sprzyjają.
Prosimy o opuszczenie strefy.
Zaczynają się same, same ograniczać.
Prosimy o...
Po drugie, media prawicowe bardzo ze sobą teraz walczą o rząd dusz, tak bym to
Przepraszam. Proszę o opuszczenie strefy. Tu, tu, tu. Czy pan jest z prasy?
Proszę?
nazwał.
Pan jest z prasy?
I są różne grupy medialne,
No w sumie tak.
Z której?
które usiłują to
Na, na tej medialnym z kongresu.
Ale z jakiej gazety pan jest, albo z jakiego medium?
władztwo dusz przejąć na prawicy i które w związku z tym
Niezależne Forum Akademickie.
Rozumiem, bo ma pan e, uczestnika, dlatego się pytam.
są o sobie nawzajem jak najgorszego zdania.
Tak. Zagrodzić już?
To, to jak najgorsze zdanie powoduje, że trudno spojrzeć na pewne publikacje czy na wymianę zdań w tych mediach w sposób no, taki luźny, wolny właśnie. Ja nie mówię bezstronny, bo w publicystyce nie ma generalnie rzecz biorąc bezstronności, jest właśnie stronniczość, ale na, mniej doskonałe niż publicystyka, którą uprawia, więc e, mamy takie hamulce, nie powiemy, bo to jest nasz publicysta i nasz e, pisarz. Mówił jak najgorzej. Będziemy rozpuszczali w środowisku wieści, kto jest agentem, kto się przekupił, kto jest aparatczykiem, kto, e, e, kto sprzyja e, PiSowi, dlatego że PiS go współfinansuje, a kto tam co, coś innego. I de facto stworzymy pewną strefę tabu w wymianie myśli publicznej. W wymianie publicznej, bo mówię, prywatnie, plotkarsko to wszystko jest wiadomo i wszystkie oceny są wydane, ale publicznie nie, zatrzymujemy się, nie powiemy, nie powiemy, że X napisał znakomity tekst, dlatego że to jest tekst, który się nie mieści, znaczy nie został opublikowany w strefie wolnego słowa, że użyję pewnego sformułowania, albo nie został napisany przez autora niepokornego. To też jest wybrana grupa. To są tylko przykłady, które pokazują zjawisko. I na to zjawisko paradoksalnie ograniczania wolności słowa przez ludzi, którzy walczą o wolność słowa, chciałem zwrócić uwagę. I tyle na wstępie.
Bardzo ciekawy głos pana Krzysztofa.